Cześć, chciałbym Ciebie serdecznie powitać na tym wideo. Pokażę Ci w nim, jak sprzedawać współpracę długoterminowe, w tym też pakiety premium w Twojej placówce muzycznej, w Twojej szkole lub w Twoim studio. No więc na początek, dlaczego warto, czyli zalety wprowadzania takich współprac długoterminowych, w tym też pakietów. Sprzyja to stabilnemu rozwojowi. W momencie, kiedy Twoi klienci, którzy przychodzą właśnie do Twojej szkoły, wiedzą, że jesteś nastawiony już od samego początku na współpracę długoterminową, na pewno dłuższą niż miesiąc, czy też dwa, to, to właśnie sprzyja stabilnemu rozwojowi, aby wykres rozwoju Twojej szkoły szedł tak, a nie jak taka sinusoida. Tak, no, następna rzecz, czyli pracowanie z lepszymi klientami, mniej roszczeniowymi. W momencie, kiedy Twoi klienci wiedzą, że mm, nauka w Twojej szkole jest, to jest proces długotrwały, to wymaga czasu. Nie, są, nie mają aż takiej presji na szybkie efekty, nie frustrują się, gdy ich dzieci po miesiącu nie grają tak, jakby chcieli, lub po prostu sami też to doskonale rozumieją, że po prostu taka nauka wymaga czasu. Dzięki czemu właśnie możesz pracować z lepszymi klientami też dla Ciebie. No i taka trzecia rzecz, czyli brak gonitwy za pojedynczymi płatnościami. To w to wchodzi niekoniecznie sam czas poświęcony na to, ale przede wszystkim, przede wszystkim Twoja energia, którą mógłbyś, mogłabyś poświęcić na zupełnie inne, bardziej wartościowe i wspierające rozwój Twojego biznesu rzeczy, niż po prostu za mm, przypominaniem się o zaległych płatnościach, co można właśnie w prosty sposób rozwiązać, wprowadzając współpracę długoterminowe. No i dobra, w momencie, gdy już wiesz, dlaczego w zasadzie warto wprowadzać tego rodzaju współpracę, przejdźmy do, do tego, jak w zasadzie to zrobić. Ok, a więc na samym początku jest pierwsza rozmowa z potencjalnym klientem, telefoniczna czy to też na żywo. W niej najważniejszą rzeczą jest zbudowanie jak najlepszej relacji i takiego pierwszego wrażenia z, z, właśnie z potencjalnym klientem. Bardzo ważne jest Twoje pełne zaangażowanie i zainteresowanie klientem właśnie z Twojej strony, żeby już od samego początku poczuł się, że jest już w zainteresowaniu takiej osoby, która faktycznie chce jej pomóc, tak szczerze. No i Twoim zadaniem jest takie wstępne poznanie obecnej sytuacji, czyli punkt A, miejsce, w którym ta osoba się obecnie znajduje, i sytuacji wymarzonej, czyli jej punkt B.
No i właśnie dzięki temu będziesz wiedzieć, jaką drogę ta osoba musi przebyć, aby właśnie zrealizować swoje cele. Tak, tutaj właśnie, tak jak już przed chwilą wspominałem, jest celem tej pierwszej rozmowy jest zbudowanie takiej relacji zaufania do ciebie między właśnie klientem a tobą. No i fajne jest to, że ten, tego rodzaju proces można oddelegować w dosyć prosty sposób. Możesz to oddelegować albo do osoby z twojego zespołu, z twojej szkoły, albo może być to osoba z zewnątrz, na przykład wirtualna asystentka, i wtedy rozliczać się przykładowo za mm, umówioną lekcję próbną. No i następnie ważne jest, czyli etap drugi, aby lekcja próbna była płatna. Dlaczego płatna? Płatne lekcje mm, przyciągają bardziej zaangażowane osoby. A co w zasadzie z tymi bezpłatnymi lekcjami? W momencie, kiedy masz bezpłatne lekcje, to niestety to może działało jakiś czas temu, pięć lat temu, ale obecnie niczym się w tym momencie nie wyróżniasz, bo wiele właśnie takich zajęć dodatkowych dla dzieci albo w przypadku właśnie placówek skierowanych głównie do dorosłych, również po prostu większość tych placówek ma zajęcia bezpłatne. No i w momencie, kiedy taki klient ma do wyboru powiedzmy pięć takich możliwości, w którym, w które mogli, mógłby przyjść, to może się zdarzyć tak, że niekoniecznie przyjdzie do twojej, albo zapisze się do twojej placówki, a z racji, że jest bezpłatna, to nic nie traci, jak zrezygnuje i nawet cię o tym czasami nie poinformuje. No i dlatego później często taki współczynnik osób, które przyszły na lekcję próbną, a wcześniej się umówiły, jest mniej więcej od jakoś tak trzy na dziesięć, czyli trzy osoby przyszły na dziesięć, które chciały się umówić, które się umówiły. Dlatego tak ważne jest, aby wprowadzić płatność właśnie za tą lekcję próbną, dzięki czemu po pierwsze minimalizujemy to współczynnik osób, które umówiły się, a nie przyszły, bo jak ktoś zapłaci, to po prostu wie, że jest to w jego kalendarzu jedna z najważniejszych rzeczy tego dnia i po prostu musi, musi przyjść, bo też zadeklarował, że przyjdzie. I tym samym przyciąga to takie bardziej zaangażowane osoby, które nie przychodzą tylko dlatego, że lekcja jest bezpłatna, ale faktycznie chcą z niej wziąć jakąś wartość i potencjalnie otwierają się na dłuższą, właśnie dalszą współpracę z tobą. Dlaczego? Dlatego też tak ważna jest właśnie ta płatna lekcja próbna. Jej celem jest zbudowanie silniejszej relacji i pokazanie, że to właśnie ty i twoja placówka jest odpowiednim miejscem dla tej osoby. Często właśnie słyszę od e, muzyków, właścicieli takich placówek, że e, w momencie, kiedy ktoś już się umówi, to prawie zawsze e, zostaje. No i to jest właśnie mm, wynik tego, że naprawdę robisz bardzo dobrą robotę.
Że po prostu te osoby, które przychodzą, naprawdę tobie ufają. Także jest to świetne w momencie, kiedy naprawdę większość, prawie albo prawie wszyscy po prostu, którzy przychodzą, zostają u ciebie na dłużej. To znaczy, że po prostu potrafisz zbudować relacje podczas tej właśnie lekcji próbnej. I ważne jest, by ta lekcja próbna była dla tej osoby ekscytująca. Ona nie może być nudna, nie może być za dużo takich, powiedzmy, technicznych rzeczy. Tutaj ważne jest, aby skupić się właśnie na tym problemie, który, z którym przyszedł do ciebie klient. Czyli na przykład w momencie, kiedy prowadzisz zajęcia wokalne z emisji głosu i klient ma problem z tym, że przykładowo nie może poczuć się pewnie podczas śpiewania, śpie, śpiewania, przepraszam, czuje jakiś dyskomfort w swoim głosie, to nie skupiasz się na tym, na przykład jak pomóc mu, no nie wiem, na przykład wznosić swój głos na wyższe tony, jeśli to nie jest jego priorytet, tylko ty skupiasz się dokładnie na tym problemie, z którym przyszedł do ciebie klient, czyli właśnie z jego dyskomfortem. I o to tutaj chodzi, żeby po pierwsze słuchać tego klienta, czego on tak naprawdę chce i w postaci swoich lekcji dawać mu rozwiązanie. I w ten sposób to wygląda. No i taka o, dodatkowa rzecz jest taka, że w postaci, w przypadku lekcji próbnej, w momencie jeśli ktoś nie przyjdzie, to nie tracisz tak wiele niż jakby ta lekcja była bezpłatna. E, ok. Etap trzeci, czyli to, co następuje po lekcji próbnej, to jest sprzedaż. Sprzedaż współpracy dłuższej, długoterminowej lub też pakietu premium Twoich lekcji. O co tutaj chodzi? Warto po takiej lekcji próbnej przeprowadzić taką krótką rozmowę z Twoim klientem, w której podsumujecie to właśnie, nad czym moglibyście popracować. Wyznaczycie takie wspólne cele na najbliższe miesiące. Na przykład w momencie, jeśli masz pakiet lekcji, przykładowo dwunastu, dwunastu lekcji w ciągu trzech miesięcy, to wyznaczacie taki cel z klientem na następne trzy miesiące. Czyli gdzie ten klient chciałby się znaleźć właśnie za te trzy miesiące. Jeśli klient nie ma, nie ma samodzielnie, nie mówi o takim celu, pomóż mu go wyznaczyć i dzięki temu po prostu będzie wiedział, do czego dążyć i jednocześnie wyznaczacie drogę do tego celu, czyli jak to osiągniecie. No i pokaż, w jaki sposób właśnie pomożesz mu w drodze od jego obecnej sytuacji, czyli jego punktu A, do jego wymarzonej sytuacji, czyli właśnie miejsca, w którym chce się znaleźć.
Dzięki temu właśnie klienci będą zdecydowanie, będą w stanie tobie zdecydowanie więcej zapłacić niż w momencie, kiedy po prostu przeprowadzasz lekcję, następnie sprzedajesz usługę gry na instrumencie albo śpiewu. A w momencie, kiedy pokażesz klientowi, że pomagasz mu w drodze do osiągania jego celów i nie sprzedajesz samej usługi, ale sprzedajesz transformację tego klienta, czyli jego efekt, który po prostu pomożesz mu osiągnąć, to właśnie na tym polega to, że mm, tym właśnie możesz się wyróżnić. Po prostu w takiej sytuacji mm, jest to coś, czego większość osób w zasadzie nie robi. A co może Ci pomóc właśnie w wyróżnieniu się i w zwiększaniu Twoich stawek na właśnie mm, stawki premium, właśnie w postaci pakietów e, takich e, pakietów lekcji, na przykład dziesięć, dwudziestu lekcji lub współprac na określoną ilość miesięcy. Mm, tak, no i w przypadku zajęć dla dzieci, jeśli prowadzisz zajęcia dla dzieci, możesz zastosować przykładowo książeczkę z taką mapą progresu. To jest y, też bardzo fajna opcja, bo bardzo możliwe, że w przypadku dzieci takie wyznaczanie celów mogłoby nie być aż tak, y, mogłoby się aż tak nie sprawdzić jak w przypadku dorosłych, y, a w przypadku dzieci możesz zastosować właśnie przykładowo taką książeczkę, gdzie dzieci mogą odznaczać albo ich rodzice odznaczać, co już im się udało zrobić w, w ciągu nauki z tobą, dzięki czemu wiedzą, że na jakim są etapie i co jeszcze przed nimi ich czeka. I właśnie takie coś pomaga też za, zachować konsekwencje i taką motywację do dalszego ćwiczenia, bo po prostu dzieci będą wiedzieć, że jeszcze jest przed nimi taka mm, sprecyzowana droga, którą po prostu muszą przejść. Mm, Okej, no i po takiej lekcji próbnej przedstawiasz, jakie są warunki współpracy z tobą, że właśnie mm, oferujesz pakiety lekcyjne, mm, wcześniej komunikując, że mm, klientowi, że po prostu nastawiasz się na współpracę długoterminową z racji, że po prostu w miesiąc nie da się osiągnąć dobrych efektów. Nie da się nauczyć śpiewać dobrze, nie da się nauczyć dobrze grać w, wyłącznie w miesiąc nauki. Dlatego skupiasz się na współpracach długoterminowych i sprzedajesz albo pakiety lekcyjne, właśnie na przykład dwunastu lekcji, dwudziestu czterech lekcji lub większe, albo współpracę na daną określoną liczbę miesięcy.
I tutaj właśnie taką dodatkową rzeczą jest możliwość wdrożenia systemu pobierającego płatności od klientów automatycznie. Mm, tak, czyli po prostu y, wpisujesz tam dane takiego klienta i nie musisz też ubiegać się o takie płatności, tylko te płatności są automatycznie pobierane z, z właśnie z karty klienta w momencie, kiedy współpracuje z tobą długoterminowo i w zasadzie jest to, można powiedzieć, oddelegowane i zautomatyzowane. To jest taki dodatkowy właśnie bonus tego rozwiązania. No i ostatni etap, czyli to jest podpisanie umowy zobowiązującej. To pokazuje klientowi, że jesteś osobą profesjonalną, właśnie stawiasz konkretne warunki i to też daje klientowi do zrozumienia, że taka lekcja z tobą po prostu to ma być najważniejsza, jedna z najważniejszych czynności po prostu w ciągu jego dnia albo tygodnia. I tu właśnie też jest bardzo ważne, aby jasno komunikować o tym, kiedy i w jaki sposób można odwoływać lekcje. Żeby to nie było czasem tak, że jak klient odwoła ci lekcję dwie godziny przed, to nie musi za nią zapłacić. Musisz postawić takie warunki, że jeśli nie odwoła takiej lekcji wystarczy, wystarczająco wcześnie, to po prostu ta lekcja przepada. Jednak w momencie, kiedy, no wiadomo, odwoła z jakiegoś racjonalnego powodu więcej niż te dwadzieścia cztery godziny przed, to możesz się umówić tak, że po prostu ta lekcja jest do odrobienia. No i tak, no i to też daje klientowi takie poczucie zobowiązania, że po prostu ma przychodzić i jest zobowiązany po prostu mm, przeprowadzić siebie samego przez tą drogę od jego punktu A do punktu B i ty jesteś tą osobą, która mu w tym pomoże. Mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało, że po prostu było dla Ciebie wartościowe. Jeśli tak, bardzo się z tego powodu cieszę. I zachęcam Ciebie również, żeby wpaść na moje media społecznościowe. Tam znajduje się więcej rzeczy ode mnie, takich treści. Jeśli też Cię po prostu to zainteresowało, to daj mi znać o tym w komentarzu. No a jeżeli jesteś również muzykiem, właścicielem szkoły muzycznej, studio muzycznego, wokalnego, piosenki, to i, i właśnie, i masz przestrzeń na rozwój, zależy Ci na pozyskaniu większej ilości klientów, to napisz do mnie i zobaczę, czy będę w stanie Ci w tym pomóc. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego wideo i życzę Ci wszystkiego dobrego.